Jak bardzo może być skomplikowana wymiana żarówek w aucie? Moi drodzy, bardzo. Dlaczego? A po wymianie żarówki okazuje się, że nie świeci. H siedem. Po przełączeniu, odpaleniu auta, tutaj mamy do jazdy dziennej. Nie świeci, czyli ta lampa nam zgasła. A, ja bym tak, odkręcił to koło, nad kole tu kawałek, z-, rozpiął tu zderzak, bo tu na pewno jest śruba. Odsunął to, wtedy będziemy mogli się do lampy dostać. Zdjąć ją i zobaczyć, co się dzieje. A przede wszystkim wtyczka, która tam jest, a i tak do niej dojdziesz tylko przez nadkole. Więc tak czy tak, niestety poduszka do góry albo na podnośnik. To co wolisz? Podnośnik czy...
No podnośnik, no.
No to dawaj go na podnośnik i już. Ja to tu poukładam, żeby nie pospadało. No, taka prosta.
Miało być szybko.
Miało być szybko. Tak się kończy szybko. Bo potem i tak tu będzie trzeba wrócić, żeby ustawić sobie światła.
Sponsorem odcinka jest Oleje Klimowicz, główny dystrybutor olejów Neste w Polsce.
Witam serdecznie, moi drodzy. Zaczynając poniedziałkowy dzień, poranek, zaczniemy od wymiany samych żarówek. No miało to w ogóle nie powstać ten odcinek, bo bez sensu pokazywać wam wymianę żarówek. No kto nie potrafi wymienić żarówek? No są tacy, którzy naprawdę nie potrafią. Ale to już mniejsza z tym, do tego dojdziemy w późniejszym odcinku. Słuchajcie, mamy w tej chwili na podnośniku Opla Corsa E na właśnie niedziałające oświetlenie przednie. Słuchajcie, moi drodzy, w niedzielę o godzinie szesnastej dzwoni do mnie klient tego otoż pojazdu, czy moglibyśmy się zająć jego oświetleniem, a tam chodzi dokładnie o wymianę żarówek. Tak klient nam przedstawił sytuację. Mówię, oczywiście nie ma sprawy, proszę we, w poniedziałek go dostarczyć. My wymienimy te żarówki, które są uszkodzone i nie ma najmniejszego problemu. No i tak też się stało, że pan przyjechał w poniedziałek, postawił pojazd, wymieniamy żarówki, moi drodzy, i niestety nadal nie świecą, bo się okazuje, że gdzieś usterka jest dalej. W międzyczasie przyszedł klient z zapytaniem, czy to już gotowe, jak to wygląda. A mówię mu, że musimy wziąć go na podnośnik, bo trzeba zdjąć koło nad kole, żeby dostać się do tej lampy. Część zderzaka też musimy zdemontować, żeby można było rozpiąć tą lampę. No i oczywiście przemierzyć wtyczkę, którą tutaj widzicie. Oprócz tego posprawdzać dokładnie bezpieczniki, bo coś się dzieje z tym oświetleniem. Na co klient mówi, że dobrze, no nie ma problemu najmniejszego. Okej, to my przystępujemy do pracy. Klient se poszedł do swojej pracy. Notabene pracuje bardzo blisko, bo zaraz za płotem.
Więc problemu nie ma najmniejszego. W międzyczasie oczywiście klient jeszcze wydzwaniał do nas, czy już jest gotowy pojazd. Ja mu mówiłem, że jeszcze nie, że nadal walka trwa, bo słuchajcie, okazuje się, że tutaj coś było naprawdę mega nagmatwane, ale to po kolei Wam opowiem w dalszej części materiału. A teraz zapraszam Was na podboje Opla Corsy.
Bo to jest ciekawe też, że słuchaj, tak ci mm, przeczytałem tą... Yy,
Mhm.
a lewa dzienna to jest y, szóstka. Trzynastka to jest prawa, a numer sześć to jest lewa dzienna. Czyli tu masz szóstkę.
To na górze.
No, farby tu. To sprawdź. No masz napięcie.
Jest. I tu jest.
No i co teraz? <laughs> Ja pierdolę. Skrzynka czy, czy co jest zielone, że, że nie ma ten, tego napięcia? A z drugiej strony to tamta też by nie działała.
Właśnie. Nie działa cała lampa.
Wiesz co, ja mam wrażenie, że ta lampa po prostu ma gdzieś z wiązką problem. Wewnątrz.
To by tu mi też nie miało napięcia. Dlatego ja to sprawdzałem tu.
Ale tu też nie masz napięcia.
Nie mam na wtyczce w ogóle. Dlatego cię prosiłem, wyłącz, włącz. Jak już mogliście zauważyć, moi drodzy, we wtyczce znajdują się dwa napięcia. Jedno to jest światło pozycyjne, a drugie to jest do elektrycznych tych regulacji świateł. Jeżeli chodzi o dwa bezpieczniki, oczywiście trzynastka i szóstka ma w sobie zasilanie, wychodzi z nich zasilanie, czyli powinno wszystko działać. Ale, co jest ciekawe, e, dojdziemy do tego troszeczkę później, że po wyjęciu szóstki i trzynastki światła z drugiej strony nadal świecą. O, to się robi ciekawie, prawda? Jeżeli piktogram nam mówi, że <laughs> te bezpieczniki odpowiadają za lewą i prawą lampę przednią, no to powinno światło zgasnąć, ale po wyjęciu tego bezpiecznika światła nadal świecą. Mi się źle wpięło. Tu nie mamy napięcia.
Ty, no ale w tym miejscu było napięcie.
Nie.
No to było to trzynaście stałe.
Czekaj.
Tak mi się przynajmniej zdaje, że, że to...
Drugie. O, tu powinno być. Tu i tu. Masa i plus.
Czyli wiemy, że nic nie wiemy.
Tu powinno być masa i plus. Na tych dwóch. Czyli na czarnym i na żółtym.
Na czarnym i na żółtym. Mhm. Tak jest.
Co, miernik odłożyć?
Tak, miernik zabierz.
Asekuruj lampę.
Czyli żarówka jest dobra.
Puść, puść, puść.
No dobra, żarówka, tak, ja ją trzymam. Żarówka, wszystko jest dobre. Czyli nie mamy tu zasilania. Do lampy. Tu nie ma żadnego nic. Nic się nie świeci. I żółte. Nawet masy nie ma. Czyli gdzieś przez moduł to. No, także poszukując tej usterki, słuchajcie, już nawet zaczęliśmy rozbierać całą tą wtyczkę, bo jest takie prawdopodobieństwo, że wtyczka jest uszkodzona, ale po otwarciu okazuje się, że niestety wtyczka jest sprawna. Słuchajcie, dochodzimy już do pierwszych wniosków, że najprawdopodobniej tu jest problem z modułem sterującym tymi światłami i najprawdopodobniej on jest uszkodzony. Ale żeby się na pewno tak w stu procentach upewnić, zmierzymy jeszcze do końca tą wtyczkę, plus do tego przejrzymy cały ten moduł, a najlepiej byłoby podpiąć komputer i zobaczyć, co nam komputer w ogóle wskaże, bo też potrafi wskazać nam jakieś problemy z oświetleniem. Także bierzemy się za rozbieranie wtyczki, sprawdzamy ją. Tutaj, żeby nie przedłużać, przyspieszę Wam e, informację, że wtyczka jest sprawna. Wszystko pod maską znajduje się sprawne, nic tutaj nie jest uszkodzone. Najlepiej podłączyć komputer i sprawdzić, co komputer nam podpowie. Zobaczmy na tylną lampę, no co za problem. Dobra, mamy to, mamy to, ok. Się okaże, że ktoś ledówkę włożył, albo nie tą, co trzeba, albo odwrotnie. Chociaż wszystko świeci. Tu wszystko świeci. Czy ja dobrze widzę? Co tu się stało? Okej.
Ja pierdzielę, my taki żarówek przykładane.
Ta?
Jakaś gdzieś.
A Y to jest żółta. A to są wkręcane, zwykłe.
Aż dwie żarówki. Okej, dobra.
Co?
To jest jedna żarówka sterowana różnymi napięciami. Zobacz. Tu masz tylko trzy przewody. Okej. Jedno włóknową masz mieć i masz. No. Jak naciśniesz stop, to ona się mocniej zaświeci.
Mhm. No to już sprawdzaliśmy i świeciło, co nie?
No daj stop.
No, jest.
Widziałeś, że taka trudność jest jak wymiana żarówki w aucie?
No właśnie słyszę.
Co, komfort? Czy co mam łączyć?
No. Co?
Sterownik karoserii, powiedzmy, że.
Hmm, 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 hmm.
Wow!
Wow, ile błędów.
Przekaźnik świateł do jazdy dziennej po lewej. Komunikacja ze sterownikiem silnika.
Się okaże, że przekaźnik jest wszystkiemu winien, a my grzebiemy gdzieś tam. Czujnik ciśnienia w oponach to standard.
Mm. Tylne po lewej, światło pozycyjne, wadliwa funkcja.
Dawaj, kasuj. Kasuj, ja idę zobaczyć, jak mnie oślepia, kurde, H siedem.
Bym coś powiedział, ale się nie, nie zdziwił, nie przeliczył.
Wiem, skasowałeś?
Tak, czekaj, ale zgaszę światło i zaraz zapalimy.
No to już nie działa dalej.
No czekaj, jeszcze się kasuje. Procedura została przeprowadzona. Teraz sobie wejdę w moduł i dopiero załączę światło. Hmm.
No bo to...
Przekaźnik świateł do jazdy dziennej po lewej. Czujnik i pół. Czyli teoretycznie powinna reszta działać. Zaraz zacznę.
Nie, nie, do jazdy dziennej po lewej.
Na do jazdy dziennej to masz tego, tą górną, co wymienialiśmy.
Nie działa H siedem.
No widzę, że nie działa, Radek.
Mówiłem wam, że będzie ciekawa naprawa. Moi drodzy, e, mechanika pojazdowa, czy tam diagnostyka, to jest niekiedy zabawa w detektywa. Także, żeby dojść do tego, co się dzieje, musimy troszeczkę powęszyć. Powęszyć w tym samochodzie, czy w danym elemencie, żeby dojść do tego, co tu może być uszkodzone. No i między innymi wywęszyliśmy przy tylnej lampie, że coś się nam wysypało z kamizelki odblaskowej. A co? No zobaczcie sami, co tutaj się takiego fajnego wysypało. Widzicie? Zaraz zobaczycie, jak w tej żarówce brakuje z tyłu wsuwek. Na początku nie zorientowałem się, tylko to po prostu podniosłem, zobaczyłem, a nie ma z tyłu tych konektorków, położyłem tą żarówkę z powrotem. A ta żarówka tak naprawdę powinna już mi dać coś do myślenia, że coś tutaj się działo. Widzicie? Jeżeli brakuje ich, to gdzie zostały? Zostały w kostce od lampy. I najprawdopodobniej ktoś pod napięciem wyciągał sobie te elementy żarówki kombinerkami i zrobił zwarcie. No to co zwarcie? No przecież spaliłoby bezpiecznik. Tak, oczywiście. Gdyby niestety ktoś tutaj nie grzebkał wcześniej, co wyjdzie później dopiero w praniu, że jednak tu była osoba trzecia.
Przekaźnik świateł do jazdy dziennej po lewej.
To już mamy, słuchajcie, drugą wskazówkę. Pierwsza, uszkodzona żarówka. Druga wskazówka, uszkodzony przekaźnik. No to słuchajcie, żeby bać, być bardziej mądrym, stwierdziłem, że zadzwonimy do znajomego, czyli do Łukaszka Romirena. Może on coś mądrego wymyśli, wiecie, zawsze to trzeźwa głowa od innej naprawy, to może coś podpowie i dojdziemy do tego, co tutaj się wydarzyło, co jest uszkodzone. Także co? Dzwonimy do Łukasza.
LEDy do jazdy dziennej, czy nie ma?
Yy, nie, od kierowcy nie ma do jazdy dziennej i nie ma mijania.
Ale nie, czy ona ma, le- chodzi mi, czy ma LEDy, LEDy, czy ma LEDy do jazdy dziennej?
Nie, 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 ona ma w żarówce, wiesz? W żarówce takiej dwuwłóknowej.
Tak, czyli, czyli na F, bezpiecznik F sześć i F trzynaście są to światła mijania.
Tak.
Dobra.
F sześć i F trzynaście powiadasz, że to mijania.
Tak, F sześć i F trzynaście.
Już ci powiem, F dziewięć, F trzynaście, dobra. Daj no próbówę. I musisz tam włączyć mi zapłon, z, najlepiej ze światłami. I już ci mówię, panie dzieju. F trzynaście mam tu napięcie, tu mam napięcie, wszystko pięknie. Dobra, to jeszcze dwa F sześć. Gdzie ty, dziadu, masz F sześć? Gdzie ty jesteś, dziadu, F sześć? F trzydzieści jeden, F trzydzieści cztery, F sześć, dziewiętnaście, trzy i jest F sześć. A, to ciekawe, bo tutaj mam dziesiątkę wsadzoną, a pod F sześć piątkę.
O.
To jest już w ogóle ciekawie.
No bo jeszcze tu jest, jeżeli to na przykład są, e,
Mam napięcie. Te...
jeżeli LEDy,
To jest napięcie. Nie, tu nie ma LEDów, wiesz?
nie ma.
Nie ma, ale jest
A może nie, żarówka sprawna na sto procent, tak?
na milion procent. Trzy założyłem.
A może nie tą wymienisz?
<laughs> Jest długie, tak, ale to jest bliżej długie zawsze.
Bo tam zaraz obok są drugi. Aha, <laughs> dobra, bo już się tak kiedyś nam zdarzyło, że klient przyjechał nie.
Ależ oczywiście, to ja mam nawet nagrane, jak pani sobie wymieniała żarówkę, kurde, razem z sąsiadem, z tatą, z wujkiem i ze stryjkiem. I kurde, sześć razy wymieniali, wymieniali żarówki i dalej świateł nie było. Oni od długich wymieniali. No, panie dzieju, to tak ci powiem. Tylko dlaczego włożyli pięcioamperowy bezpiecznik, skoro tutaj na światła jest dziesiątka?
No tak, trzeba by jeszcze zobaczyć w tym.
Dobra, włącz światła. Ale co jest? Włącz na chwilę światła.
Już, już, już.
Kuba, tam masz do jazdy dziennej bezpiecznik pięcioamperowy bodajże, nie, dwudziestoamperowy.
No.
To jazdy dziennej dwudziestoamperowy. Nie no, czekaj, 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 bo coś ci powiem. Mam wyjęte dwa bezpieczniki i światło mijania prawe działa cały czas.
Mam trzynastkę wyjętą, <laughs> mam szóstkę wyjętą w garści, dalej jednego nie ma, a drugie świeci cały czas.
No. Czyli może mieć moduł, który podaje bezpośrednio napięcie na lampę, bez bezpieczników.
Tak, dokładnie tak.
Masz.
Co ty tu masz?
Światło do jazdy dziennej, lewe światło do jazdy dziennej. Lewy reflektor. To jest y, w komorze pasażera.
No ale światło.
To, a kurde, najlepsze to to, że masz rozpiskę pod maską, lewe światło, kurde, przednie i prawe światło przednie. I dlatego mówię, co mi nie pasuje. Wyciągam cały czas bezpiecznik, a prawe świeci.
A. A to może być F sześć i F trzynaście w tym, po prostu w kabinie.
Panie Radziu?
Nie, F sześć, F trzynaście zgadza się, bo mam rozpiskę tutaj. Ja mam tu rozpiskę.
Kurwa.
Mam przecież zdjętą pokrywkę, na niej jest rozpisane. Tak samo Kuba wcześniej czytał. F sześć, F trzynaście jest do przednich świateł.
No tak, kurwa. Chyba że ma ten, że ma już tą wersję z modułem, co nie?
Tak mi się wydaje, że to jest wersja z modułem.
Tak, mimo że nie ma LEDów, ale już ma moduł.
Na przykład. O, ja bym to opuścił cał...
To są...
O.
No, no, mo- mogę opuścić.
A jak tam wejdziesz? Dobra, to jak coś, to dam znaka.
No jasne, dzwoń, ciekawy jestem.
<laughs> Super.
Ty masz fajne, kurwa, te przypadki, naprawdę.
No. Dobra, czy po tej rozmowie jestem trochę mądrzejszy? Być może tak. Na pewno Marcin coś dał następną wskazówkę, że w kabinie powinien być następny bezpiecznik. E, przy czym, słuchajcie, już się zaczyna dziać całkiem ciekawie, dlatego że w kabinie oczywiście odpowiada tam jeden bezpiecznik za tą lampę, ale dziesięcioamperowy. No i co? Wyciągamy trzydziestoamperowy bezpiecznik. Bezpiecznik, który jest spalony. Po wymianie tego bezpiecznika niestety dalej nie mamy świateł. Ups. No dlaczego? Dlatego, że właśnie wszystko wskazuje na to, że moduł jest uszkodzony. No i dzwonię do właściciela, mówię mu, że proszę pana, tutaj mamy uszkodzenie modułu. E, możemy to zrobić tak, jak się należy, czyli wymiana takiego modułu. Podejrzewam, że z robocizną to będzie koszt około tysiąc dwieście złotych. Pan mówi, nie, proszę mi tego nie robić. Proszę złożyć tak, jak było, ja sobie gdzie indziej wymienię tą żarówkę i ja zabieram auto. Ja mówię, dobrze, proszę pana, nie ma problemu, tutaj jest dwieście trzydzieści złotych za diagnostykę. On do mnie zaraz, zaraz. Czy światło świeci? Ja mówię nie. Jeżeli światło nie świeci, on za nic nie płaci. Nie wyobraża sobie, że płaci za jakąś śmieszną diagnostykę, bo mm, diagnostyka to nie jest naprawa. Diagnostyka to jest coś, co dla niego jest za darmo. Jeżeli nie będzie światło świecić, on za nic nie płaci. No to w tym momencie, jak Kuba to usłyszał, słuchajcie, wyjął ten moduł stamtąd, on go chyba wyrwał, a nie wyjął, bo jak ja zdążyłem tylko dojść do biura, zadzwonić do klienta i wrócić, to on już moduł miał na stole.
Moi drodzy, po otwarciu tego modułu okazało się, niestety nie mam tego nagrania, okazało się, że ścieżka jest upalona. Dlaczego? Dlatego, że mieliśmy założony trzydziestoamperowy bezpiecznik. Ktoś wyciągał kombinerkami część żarówki, zrobił zwarcie, no i ścieżka się upaliła. Oczywiście Kuba wziął, oczyścił, połączył tą ścieżkę przewodzikiem, złożył wszystko do kupy, założył bezpiecznik dziesięcioamperowy i co się wydarzyło w tym momencie? Voila, wróciły światła. No i dobra, no to ja zadzwoniłem do klienta, że auto jest gotowe, światła mu świecą. Mówię, proszę pana, to tutaj za naprawę będzie czterysta złotych, żeby chociaż cokolwiek się zwróciło. Pan powiedział, że jeżeli mu światła świecą, to on się z tego powodu bardzo cieszy i on nie zapłaci żadne czterysta, tylko dwieście trzydzieści złotych, tak jak ja mu mówiłem wcześniej. Uparł się, koniec, kropka, nic mu na to nie poradzisz. Ale ciekawiej będzie, jak sami posłuchacie, jak klient odbiera auto i się próbuje wytłumaczyć z całej tej e, swojej rozmowy.
Jak, jak trzeba wyciągnąć silnik?
Tak jest. Dobry wieczór. Jak pan sobie wyobraża, że diagnostyki są darmowe?
Wie pan, już nie o to chodzi, jest wszystko zrobione?
A, jest wszystko zrobione.
Tak jak pan mówi, mogę zobaczyć?
Jest klucz. Zaraz panu dam klucz. E, muszę go teraz odszukać, bo chłopaki gdzieś go przekazali.
Pan, ja...
No jak nie o to chodzi? No dzwonię do pana, że za diagnostykę jest dwieście trzydzieści, a pan do mnie mówi...
Wie pan, ja potrafię, jak chodzę, wie pan... Tutaj jest dobra kluczyk.
Jest? A pan do mnie mówi, że jak za diagnostykę? Za diagnostykę się nie płaci.
Wie pan. Yy. Dobra, mówię, pomówię.
No ale czemu mamy pominąć prawdę?
Yy, już wie pan co, już nie o to chodzi.
No dla pana nie o to chodzi, no ale jak ja dzwonię do pana i mówię, że diagnostyka jest tyle i tyle, a pan mówi, że ja nie zapłacę, jeżeli lampa nie działa, to ja nie płacę.
Ale to raczej nie chodziło, wie pan, o diagnostykę. No, i super.
Proszę odpalić, żeby zobaczył pan, że działają te dojazdy dziennej.
Dobra.
Niech pan wszystkie posprawdza. Wyłączyć światła. No i zobaczyć, że... Nie, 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 nie. Z powrotem wyłączyć. O! Zaraz, bo teraz mamy postoje.
Tak, dobra, dobra. Działają, bo tu z tym to działało, to nie działało.
I...
Dobra, te działają. Dobra, tylko panie szanowny, tak jak mówiłem, ja mam przy sobie sto trzydzieści złotych mam.
Nie, ja panu też mówiłem.
Podjadę sobie, zostawię u chłopaków, mówię, pewnie mówię, zrobią, mówię, bo pan miły, mówię, przez telefon mówi, że można zostawić, mówi.
Eee, klawiatura, kontakt, agent. Na numer telefonu będzie sześć. Blik?
Blika, tak?
Tak.
Dobra.
Ja już panu daję. Mówię, no inaczej bym dał panu gotóweczkę, mówię całą, mówię, ale no to nawet wie pan, blik yy, na telefon, yy, inny numer, numer telefonu, dobra? Dobra, kwota stówka. Dobra, jeszcze raz trzy. To jest gotowe. Potwierdź, to jest pana?
Nie.
Potwierdzam. Przelew poszedł. I już panu daję sto trzydzieści gotóweczką. Ja naprawdę mówię, nie zamierzam nikogo, nigdy w życiu nie oszukałem.
Ja też nie, tylko wie pan, chłopak siedział od samego rana przy tym aucie i szukał, od...
Zawsze też, wie pan, starałem się. Ja wiem, ja roz...
a okazało się, że ewidentnie, tak jak pan mówił, ewidentnie tutaj jest lampa uszkodzona była, tak, niby tylna.
Ale wie pan.
My wyciągamy, a tam spalona żarówka z urwanym włóknem, które było w lampie.
No i co pan zrobił? I, i co pan, wziął pan jakąś to...
Nie, wyciągnąłem ten moduł i na stół i go panu szybko naprawiłem. Roz, rozebrałem go i tam się upalił.
A, ja panu bardzo naprawdę dziękuję. Jestem panu wdzięczny.
Wdzięczność mi tu nic nie daje, bo to wie pan, za cały dzień jak ja mam zarobić sto trzydzieści złotych, to mi to nic nie daje, także niech mi pan wierzy.
Ja wiem, rozumiem,
Ja mam więcej tu zapłacić za halę, ale spokojnie, nie ma problemu.
ale spokojnie, jeżeli mówię, jeżeli mówię, będzie trzeba, mówię, no to ja będę serwisował sobie tutaj u pana.
Niech pan jeździ teraz do innych warsztatów. Nie, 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 dziękuję. My już więcej nie przyjmujemy się. Nie, my już nie działamy ze sobą. Będzie pan z tego żałował, myślę, ale trudno. Pozdrawiam. No, ja już pana nie chcę tutaj.
Dobrze, moi drodzy, absolutnie nie mówię, że było to składnie i ładnie tam wytłumaczone na tym parkingu, wydając ten samochód. Wybaczcie mi, ale nerwy mnie po prostu trzepały. Słuchajcie, Kuba siedział nad tym samochodem, ja siedziałem, nawet Marcin nad nim siedział. Myśmy spędzili nad nim cztery godziny, trzy osoby, cztery godziny, żeby dojść do tego, co nam się wydarzyło. Doszliśmy do tego, jak to detektywi, że w bagażniku znajdując urwaną żarówkę od y, pinów, ktoś musiał po prostu te piny wyciągać z wtyczki e, kombinerkami na zapalonych światłach i zrobił zwarcie. Nie doszłoby do nieszczęścia, gdyby ktoś wcześniej nie wymienił bezpiecznika na takiego, jak miał pod ręką, czyli trzydzieści amper, tylko zastosował taki, jak powinien być, czyli dziesięć amper. I wyciągając sobie ten element żarówki z wtyczki, doszło do zwarcia i zamiast spalić bezpiecznik, w pierwszej kolejności poleciała sobie instalacja, a dokładnie tam ścieżka na sterowniku.
No i oczywiście pan mówił, że on absolutnie nigdy w życiu tam nic nie grzebał, ale on pożycza samochody, pożycza samochód żonie, jakimś tam znajomym. Mnie to już nie interesuje. Nieważne. Wiem tylko tyle, że po prostu dostałem nieuczciwą zapłatę za taką pracę. Pan uważa, że to jest bardzo uczciwe, że za samą diagnostykę nie należy się nic, tylko i wyłącznie za wykonaną usługę. Spoko, niech tak sobie uważa. Zobaczymy, co wy będziecie na to uważać i jak się za to, w to zaopatrzycie. Ja jedyne, co mogę tylko dodać, to to, że pan przede wszystkim jest mega tchórzem, bo jak zauważyliście, przychodząc tutaj, nie chciał face to face ze mną rozmawiać o tym, że on uważa, że za diagnostykę się nie płaci. Powiem wam jeszcze jedno. Ten pan jest dalej, uważam, bardzo dużym tchórzem, dlatego że wysłał do mnie es em es a. Ja go wam przeczytam, nie będę go już tu wstawiał. Ci, którzy byli u mnie na evencie, mogli sobie przeczytać tego es em es a, zobaczyć, że faktycznie taki es em es powstał. Ja go czytam. Proszę pana, będąc u pana o godzinie czternastej w warsztacie, powiedział pan, że, za u-, yy, że usługa będzie kosztowała dwieście pięćdziesiąt złotych. Ja się na to zgodziłem. O godzinie siedemnastej, gdy ja dzwoniłem do pana, to powiedział pan, że auto nie jest zrobione i że trzeba zapłacić dwieście pięćdziesiąt złotych za diagnostykę, gdzie auto miało być zrobione w tych pieniądzach. Po czym pan mówi, że za dwieście pięćdziesiąt złotych to się panu nie chce siedzieć przy aucie cały dzień, gdzie sam pan powiedział tę kwotę i zaczął wymyślać dziwne diagnozy, że sterownik i koszt tysiąc dwieście złotych. Po czym dzwoni pan już, że już naprawione i to czterysta złotych kosztuje. Więc kto tu kogo oszukał? Na logikę. Proszę przemyśleć, zanim pan kogoś tak potraktuje, jak mnie. E, chciałem oddzwonić do pana i porozmawiać z nim, e, jak to się mówi, w cztery uszy, tak? Niestety pan zablokował mnie. No to stwierdziłem, że zadzwonię z innego numeru telefonu do pana. Jak się przedstawiłem, to oczywiście się natychmiast rozłączył i także mnie zablokował. Nie byłoby w tym nic in-, złego, naprawdę. Gdybyśmy to tak zakończyli, ja bym nawet nie powstawił tego materiału. Dlaczego wstawiam ten materiał? Dlatego, że zaczyna na zakładzie smród się ciągnąć, bo pan oczywiście chodzi po całym, e, słuchajcie, e, zakładzie swoim i zaczyna rozpowiadać, że warsztatowe historie to są złodzieje. Któryś tam z jego kolegów pracowników stwierdził, że myśmy żadnej lampy nie wyciągali w tym pojeździe, zderzak nie był odpinany, że jest oszukany na maksa jak się tylko da, że tu chłopaki tylko wymienili żarówkę i chcą cię naciągnąć na pieniądze. Dlatego między innymi właśnie wstawiam ten materiał, bo rozchodzi i rozpowiada różne pieśni. Między innymi dowiedzieliśmy się od znajomego naszego, który też współpracuje z nim i nawet mu stwierdził, że e, odsłuchał tą informację, obejrzał ten kawałek właśnie, gdzie jest na placu z tym panem rozmowa, że on nie chce mieć, nie chce zapłacić za diagnostykę i on mu zwrócił uwagę, żeby nie rozpowiadał jakichś plotek i bzdur na ten temat, dlatego że oszukuje. No ale to już mniejsza z tym, wiecie, plotka niesie plotkę, tak? No i u nas zaczyna się robić mały smród dookoła, bo gość twierdzi, że za samą wymianę żarówki dwieście pięćdziesiąt złotych musiał zapłacić. Nawet nie, nie, nie jest w stanie się przyznać, że zapłacił tak naprawdę dwieście trzydzieści, tylko on twierdzi dookoła, że zapłacił dwieście pięćdziesiąt złotych za wymianę żarówki i ten smród ciągnie się za nami. Także taki delikatny film chcę wstawić z tego tytułu, że jak może któryś z tych pracowników to obejrzy, no to się zreflektuje, że jednak to jest gówno prawda. Dobra, moi drodzy, miało nie być tego odcinka, ale zostałem zmuszony przez samego klienta, żeby ten odcinek oczywiście przedstawić na światło dzienne. Pozdro, trzymajcie się i wszystkiego dobrego Wam życzę. Hej!